Dziewczyny, a właściwie do ciebie Marta, masz gigantyczne doświadczenie w showbiznesie, można tak powiedzieć. Oboje jesteśmy już kawałek czasu, oboje jesteśmy po trzydziestce. Co byś poradził?
Ale lekko tylko.
No oboje. Co byś poradziła na przykład Tomkowi, który jest młodym chłopakiem, widzę, że bardzo emocjonalnym i szczerym, czyli trochę młodszym kolegom. Co byś poradziła, jakich błędów unikać, na co stawiać, na co nie? Mówię o twoim doświadczeniu. Potrafiłabyś coś uniwersalnego wyłuskać?
No ze mną jest tak, że nawet jak trzeba coś unikać, to ja i tak się tam znajdę, <laughs> więc nie jestem dobrym przykładem na to, żeby, żeby udzielać rad. Ja myślę, że kolega robi wszystko najlepiej, jak się da i jest najlepszym motywatorem w tym kraju, więc <laughs> człowiek motywacja.
Po swojemu.
Tak do was też to dotarło?
Tak.
Ale naprawdę...
My dokładnie tak żyjemy. <laughs>
Tak jak on mówi? Boże, żałuję, że nie jestem członkiem waszej rodziny. E, Fabienne, tak? Mogę do ciebie mówić? Fab...
Tak.
Dobrze mówię? Akcentuję Fabienne?
Dobrze.
Fabienne. Powiedz mi, a jak ty postrzegasz z perspektywy... No wiesz, ten show biznes zawsze był u was w domu, ale ty jesteś jego dzisiaj częścią. Trafiasz do programu, nad którym trochę, wiesz, w pewnym momencie tracisz kontrolę. Kamery są wszędzie. Emocje buzują. Znamy ten program.
Mhm.
Wiemy, że jego akcja czasami rozgrywa się w, na stole montażowym. Jak jest, <laughs> no, jak ty postrzegasz show biznes? Jaka jest, czy to jest rzecz, która cię kusi, czy raczej nie?
Raczej mnie to nie kusi. Uważam, że mogę w nim być, a nie muszę w nim być, więc e, wybieram sobie <laughs> rzeczy, do których idę, a unikam tych, których nie chcę.
Mhm.
Więc...
Czyli rozumiem, że wybierasz najlepszych.
<laughs> No tak.
<laughs> I dlatego jesteś u mnie. Nie, ale co to znaczy? Masz gigantyczny handicap poprzez nazwisko, poprzez mamę i tatę, poprzez rodzeństwo, żeby teoretycznie w tym show biznesie odnieść sukces. Nie kręci cię to?
No nie bardzo mnie to kręci. Może przez to, że, że właśnie urodziliśmy się w tym show biznesie, bo rodzice gdzieś tam byli w tym cały czas. To, to może przez to nas to nie kręci i wolimy sobie rozwijać swoje rzeczy po swojemu.
Aha.
Jeżeli będziemy chcieli wyjść z czymś dalej, to, to możemy. Mamy tą możliwość, że na pewno ktoś o tym napisze, będzie to wysłuchane, ale nie trzeba tego robić.
Aha. Ale to nie jest, użyję zwrotu, nie wiem, czy wy jeszcze tak mówicie, dzieciaki, to nie jest, to nie jara cię, że jesteś w mediach? Że widzisz, nie?
Nie. Nie.
Tomek, jara cię to?
Życie mnie jara, <laughs> a nie media społecznościowe.
Ja jestem sportowcem. Jakby to jest y, gdzieś tam pokłosie tego, nie?
Na boku. Zadaj mi pytanie, czy mnie jara.
No na pewno cię jara.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Dobra.